Cześć! Dzisiaj jest wspaniała Ewangelia. W dzisiejszej Ewangelii Pan Jezus mówi nam, które z przykazań jest pierwsze, które jest najważniejsze. Wiemy, że w Kościele jest dużo przykazań, jest 10 przykazań Bożych, są przykazania kościelne, ale dzisiaj w Ewangelii Pan Jezus nam mówi, które przykazanie jest najważniejsze. Pamiętam, że sam usłyszałem tę Ewangelię, jak miałem może 8 lat, byłem wtedy z rodzicami na mszy świętej i było to dla mnie naprawdę bardzo ważne, żeby usłyszeć właśnie o najważniejszym przykazaniu. Też później jeden z księży zachęcił mnie, żeby te przykazanie odmawiać jako poranną modlitwę. I chciałbym dzisiaj ja też zachęcić Was do tego, żebyście przez następne parę dni, powiedzmy 5 dni, odmawiali tą w swojej porannej modlitwie, odmawiali to przykazanie. Czyli będziesz miłował Pana Boga swego. Będziesz miłował, to znaczy będziesz kochał. I teraz jak mamy kochać? Można sobie pomagać też w tej modlitwie tym, że będziemy używać naszych rąk. Czyli będziesz miłował Pana Boga swego całym swoim sercem. Miłować Pana Boga sercem to znaczy kochać Go tak, jak kocha się na przykład rodziców. To znaczy ufać Mu bezgranicznie i to znaczy pamiętać o tym, że zawsze możemy się do Pana Boga zwrócić o pomoc. Potem w tym pierwszym przykazaniu Pan Jezus mówi nam, że będziesz miłował Pana Boga swego całą swoją duszą. Tu możemy zrobić taki znak. Miłować Pana Boga całą duszą to dla mnie też znaczy, żeby w ogóle uświadomić sobie, że my mamy duszę, że Pan Bóg nas tak cudownie stworzył, że mamy ciało i duszę. Ale też to znaczy pamiętać o tym, żeby zawsze pytać Pana Boga o to, co powinniśmy czynić. Co powinniśmy czynić, żeby czynić dobro w naszym życiu, bo z duszy powinna wypływać właśnie nasze dobre czyny i to, co dobrego robimy. Później Pan Jezus mówi nam, że mamy miłować całym swoim umysłem. To znaczy, że mamy poznawać Pana Jezusa. To znaczy, że trzeba czytać Pismo Święte i tam odkrywać, kim był Pan Jezus i co chciał nam przekazać. Tutaj chciałbym Was zachęcić, że jeżeli jeszcze na przykład nie czytaliście Ewangelii Świętego Łukasza albo nie czytaliście Dziejów Apostolskich, to możecie zacząć to robić. Po prostu wziąć Pismo Święte i przeczytać te rozdziały. To bardzo pomaga w poznawaniu Pana Jezusa. I na końcu mamy miłować Pana Boga całą swoją mocą. Możemy tak napiąć mocno mięśnie. To znaczy, że nie tylko musimy miłować naszym ciałem, ale naszymi wszystkimi talentami. Czyli jak ktoś umie ładnie śpiewać, Jak ktoś umie dobrze tańczyć, ale jak ktoś umie na przykład uprawiać dobrze jakiś sport. To chodzi o to, żeby wszystko to czynić na chwałę Pana Boga. Żeby to było, żeby to podobało się innym ludziom, ale po to, żeby też podobało się Panu Bogu. I to są te cztery elementy, ale na koniec Pan Jezus jeszcze dodaje drugie przykazanie, a bliźniego swego jak siebie samego. I w tej waszej modlitwie porannej wtedy chciałbym zachęcić was, żebyście pomyśleli o tym, co dobrego możecie w tym dniu uczynić dla swoich bliźnich. Możecie to zrobić od razu i na przykład wstać i przytulić swoją mamę, albo tatę, albo rodzeństwo. Albo możecie pomyśleć o czymś, co zrobicie później. Do tego was bardzo zachęcam. Życzę wam powodzenia. Z Panem Bogiem.